Witajcie kochani. Widzimy się dzisiaj w ósmym odcinku DKczyta, czyli Audiobook na żywo. Zapraszam Was do słuchania. Chciałam Was dzisiaj zaprosić do wysłuchania kolejnych opowieści Simony Kossak. Zapraszam. Audiobook na żywo. Będę dzisiaj dla Was nadawać już z Torunia i znów zapoznamy się z historiami Simony Kossak. Tym razem będzie to książka o ziołach i zwierzętach. Zapraszam. Poprzednio słyszeliśmy jej opowieści o życiu emocjonalnym zwierząt, a dzisiaj dowiemy się trochę informacji na temat różnych kilku roślin i kilku zwierząt. Dość szczególnych, ale y, takich, których możecie spotkać na co dzień. W Toruniu również. Pierwszy, pierwsza roślina, jaką poznamy, to będzie babka wąskolistna, inaczej babka lancetowata, którą na pewno już nieraz widzieliście. I ma ona też bardzo dobre lecznicze właściwości. Zaraz się coś, czegoś od niej dowiemy. Babka wąskolistna, zwana też lancetowatą, koniczynową, języczkami polnymi lub gęsimi, w najstarszych polskich podręcznikach zielarskich figurowała pod wdzięczną nazwą kopiczka. Jest rośliną trwałą, czyli byliną. Ma krótkie, mięsiste kłącze z licznymi nitkowatymi korzonkami i wystającą tuż nad ziemię rozetę liści. Liście są długie i wąskie, górą zaostrzone, dołem zwężające się w ogonek, ciemnozielone i gładkie, z wyraźnie zaznaczonymi nerwami. Kwitnie od maja do września. Ze środka rozety wyrasta długi, bezlistny pęd zakończony kulistym lub jajowatym kwiatostanem. Takie drobne kuleczki na końcu. Kwiaty są małe i niepozorne, z dobrze widocznymi białymi pylnikami i pręcikami. Torebki nasienne zawierają po dwa nasiona przypominające czółenka. Jedna roślina wydaje rocznie do tysiąca nasion zdolnych do kiełkowania w ciągu wielu lat. Babka może też rozmnażać się wegetatywnie z kawałków kłącza i z odrośli. Dzięki swej sile rozrodczej babka wąskolistna rośnie w dużych skupiskach od nizin po wysokie góry, od Islandii po Himalaje. Lubi gleby gliniaste i piaszczyste, w miarę suche i bogate w składniki pokarmowe, głównie azot. Dobre warunki do życia znalazła, jak wiele innych ziół, w pobliżu człowieka. Zamieszkuje więc pastwiska, łąki, trawniki, ogrody warzywne i uprawy rolne, zwłaszcza koniczyny. Zwartych lasów unika, jednak można ją spotkać nawet w Puszczy Białowieskiej, na torfowiskach niskich, nad rzekami i na łąkach u jej stóp.
Jak na niewielkie pospolite ziółko ma babka wyjątkowo dużo ciał biologicznych czynnych. Znaleziono w niej glikozyd, aukubinę, śluzy saponiny, kwasy organiczne, garbniki, polisacharydy, pektyny, sole mineralne, głównie sód, potas, magnez, a także cynk, witaminy K i C oraz krzemionkę, czyli masa dobrych rzeczy. Nie dziwi więc, że kopiczka należy do najwartościowszych ziół leczniczych o wszechstronnym zastosowaniu. Nawet współczesna medycyna nierozpieszczająca ziół sięga po nią ochoczo, szczególnie w przypadku chorób przewlekłych. Jest lekiem wykrztuśnym przy astmie i innych schorzeniach układu oddechowego. Napar z suszonych liści jako środek osłaniający łagodzi przewlekłe nieżyty jelit i stany zapalne błon śluzowych przewodu pokarmowego. Pomaga w leczeniu owrzodzenia żołądka i jelit. Okłady z naparu liści przyspieszają golenie się zakażonych ran i wrzodów. Leczą stany zapalne spojówek i powiek. Ksiądz Klimuszko liście babki wąskolistnej dodawał do swych mieszanek ziołowych, którymi niósł ulgę chorym na gościec ścięgnowo-mięśniowy, a nawet gruźlicę i anemię złośliwą. Czyli jak widzimy już wiele, wiele lat temu, dużo dawniej, stosowano babkę jako środek leczniczy. Lecznicze talenty babki znały ludy Azji i Europy na wiele wieków wcześniej, nim nauczyły się utrwalać swe, swą wiedzę na piśmie. Wiek dwudziesty, wiek niedowiarstwa, rozłożył nieszczęsną roślinę na poszczególne składniki. Nazwał je ucz- uczenie, zaklął we wzory chemiczne i pozostało mu już tylko pochylić czoła przed mądrością analfabetów, czyli osób, które nie potrafią czytać. Przeszło trzy tysiące lat temu Chińczycy zbierali liście i nasiona babki. Roślina była lekiem wykrztuśnym, moczopędnym, usuwającym bezpłodność i choroby oczu. W dawnych czasach, rzecz dziwna, władcy bywali mędrcami. Mityczny cesarz Shennong prawie trzy tysiące lat przed naszą erą opracował najstarszy chiński zielnik. Do naszych czasów zachowała się wersja pochodząca z pierwszego wieku naszej ery, omawiająca trzysta leków podzielonych na cztery grupy. W pierwszej, wśród dwudziestu roślin książ- książęcych, na równych prawach z dostojnym korzeniem żeńszenia znalazła się babka wąskolistna. W starożytnej Grecji i w Rzymie uznana była za pana- panaceum. Pliniusz Starszy wymienia dwadzieścia cztery choroby występujące pod jej działaniem, a wśród nich najgroźniejsze czerwonkę i skutki ukąszenia przez jadowite węże i skorpiony. Lekarze perscy i arabscy zaczęli stosować ją około dziesiątego wieku. W średniowiecznej Europie rozszerzono jej zastosowanie. Liśćmi wykładano buty, uważając, że usuwa zmęczenie i bezsenność. Naparem przepędzano miłość wywołaną złym urokiem, jak też skutki pogryzienia przez wściekłego zwierza.
Medycyna ubiegłego wieku i lecznictwo ludowe świeżym sokiem ze zgniecionych liści goiły rany i wrzody, usuwały skutki ukąszeń przez owady i żmije. Świeżym korzeniem usuwano ból zębów. Zastrugany w kształcie ostrołęku, ostrokręgu i umocowany na nici wkłada, wkłada się ile można dalej do ucha. Jak tylko przybierze barwę czerniawą brunatną, należy go świeżym zamienić. A w przypadku febry liście utłuczone parzą się wodą, przydaje się kilka kropel spirytusu siarczanego i ten sok zażywa się przed przypada- przypadnieniem zimna, dniem pierwszej zażywszy lekarstwa na laksację. I pomyśleć, w nagrodę za tak wierną służbę doczekała się babka wąskolistna miana chwastu i chemicznego tępienia. I znów, jak trzy tysiące lat temu, znalazła się w dostojnym towarzystwie. Dziś do chwastów zaliczano, zaliczono większość najcudowniejszych ziół. I tu mamy babkę właśnie z kwitnącymi. Lecznicze talenty babki znały ludy Azji i Europy na wiele wieków wcześniej, nim nauczyły się utrwalać swe, swą wiedzę na piśmie. Wiek dwudziesty, wiek niedowiarstwa, rozłożył nieszczęsną roślinę na poszczególne składniki. Nazwał je ucz- uczenie, zaklął we wzory chemiczne i pozostało mu już tylko pochylić czoła przed mądrością analfabetów, czyli osób, które nie potrafią czytać. Przeszło trzy tysiące lat temu Chińczycy zbierali liście i nasiona babki. Roślina była lekiem wykrztuśnym, moczopędnym, usuwającym bezpłodność i choroby oczu. W dawnych czasach, rzecz dziwna, władcy bywali mędrcami. Mityczny cesarz Shennong prawie trzy tysiące lat przed naszą erą opracował najstarszy chiński zielnik. Do naszych czasów zachowała się wersja pochodząca z pierwszego wieku naszej ery, omawiająca trzysta leków podzielonych na cztery grupy. W pierwszej, wśród dwudziestu roślin książ- książęcych, na równych prawach z dostojnym korzeniem żeńszenia znalazła się babka wąskolistna. W starożytnej Grecji i w Rzymie uznana była za pana, panaceum. Pliniusz Starszy wymienia dwadzieścia cztery choroby występujące pod jej działaniem, a wśród nich najgroźniejsze czerwonkę i skutki ukąszenia przez jadowite węże i skorpiony. Lekarze perscy i arabscy zaczęli stosować ją około dziesiątego wieku. W średniowiecznej Europie rozszerzono jej zastosowanie. Liśćmi wykładano buty, uważając, że usuwa zmęczenie i bezsenność. Naparem przepędzano miłość wywołaną złym urokiem, jak też skutki pogryzienia przez wściekłego zwierza. Medycyna ubiegłego wieku i lecznictwo ludowe świeżym sokiem ze zgniecionych liści goiły rany i wrzody, usuwały skutki ukąszeń przez owady i żmije. Świeżym korzeniem usuwano ból zębów. Zastrugany w kształcie ostrołęku, ostrokręgu i umocowany na nici wkłada, wkłada się ile można dalej do ucha. Jak tylko przybierze barwę czerniawą brunatną, należy go świeżym zamienić. A w przypadku febry liście utłuczone parzą się wodą, przydaje się kilka kropel spirytusu siarczanego i ten sok zażywa się przed przypada- przypadnieniem zimna, dniem pierwszej zażywszy lekarstwa na laksację. I pomyśleć, w nagrodę za tak wierną służbę doczekała się babka wąskolistna miana chwastu i chemicznego tępienia.
I znów, jak trzy tysiące lat temu, znalazła się w dostojnym towarzystwie. Dziś do chwastów zaliczano, zaliczono większość najcudowniejszych ziół. I tu mamy babkę właśnie z kwitnącymi. Na pewno kojarzycie też takie drzewo jak lipa. I nieraz zaparzaliśmy sobie w D K herbatkę z lipy. Także myślę, że pamiętacie. A dla przypomnienia pokażę Wam jeszcze, jak taka lipa wygląda. Tu są jej liście, owoce i nasiona. Lipa. Jest wysokim, dorodnym drzewem o gęstej, rozłożystej koronie. Korzenie zapuszcza głęboko i bardzo szeroko, co pomaga jej przetrzymać wichury i burze. Prosto wznoszący się pień okryty jest ciemną, mocno spękaną korą, gałązki młode są nagie, czerwono-brunatne lub oliwkowo-brunatne. Wzrost i życie lipy trwa tysiąc lat i więcej. Sędziwe drzewa mają pnie o obwodzie dochodzącym do pięciu metrów, najczęściej puste wewnątrz. Liście są w zarysie okrągławo-sercowate, taki mają kształt, potem można je poznać. Na brzegach ostro są piłkowane, czyli takie poząbkowane, jakby je pociąć takimi nożyczkami z ząbkami. Spodem, od spodu jasno, jasno, górą ciemnozielone. Żółtawe kwiaty zebrane po kilka w kwiatostany wznoszą się na długiej szypułce, podpieranej skórzastym, bladozielonym przylistkiem. Owoce w postaci orzeszków dojrzewają w październiku, opadają od jesieni do wiosny. Lipa lubi gleby głębokie i żyzne. Spotkać ją można w lasach liściastych, dębo, dębowo-grabowych i w borach mieszanych, a także w parkach i ogrodach na całym niżu i w niższych partiach gór. Drewno lipy jest białe, lekkie, miękkie, ma nadzwyczaj delikatnie zarysowane słoje, przy obróbce nie łupie się i nie paczy. Jednym słowem, jest wymarzonym materiałem dla dłuta artysty i rzemieślnika. Zarówno ołtarz Wita Stwosza, jak i kopyto szewskie wykonane zostały z drewna lipowego. Z niego robi się tablice szkolne i stolnice kuchenne. Prócz gładkości bowiem ma i tę zaletę, że zadane mu rysy same się zamykają. Czyli autoregeneracja. Łatwe do utrzymania w czystości służyło do wyrobu większości sprzętów i naczyń kuchennych. W wydrążonych i zaopatrzonych w dno klocach lipowych, kadłubkach, przechowywano zboże i miód. W konwiach lipowych, wpuszczonych do studni, chłodziło się mleko, czyli w takich misach, można powiedzieć, beczkach. A z zebranej śmietany w lipowych maselnicach powstawało masło. Węgiel uzyskany ze spalonego drewna służył do rysowania i produkcji prochu strzelniczego. Kora lipowa. Bez niej trudno byłoby wyobrazić sobie codzienne życie. Z kory drzew starych wyrabiano łuby do wozów i sań, pałąki do rzeszot, nią wzmacniano podeszwy butów.
Odłupana z drzewa macierzystego długimi klinami, zanurzona w wodzie i przygnieciona kamieniami, po kilku tygodniach łatwo dzieli się na cienkie jak papier łyczka. Czyli takie cieniutkie mm, warstwy. Tkano z nich maty i rochorze. Podwójne, służące za ukrycie i ochronę przed deszczem, pojedyncze, przeznaczone na worki do transportu zboża i mąki. W handlu zbożem worki były ważnym elementem, o czym świadczy notatka zamieszczona w petersburskiej Gazecie Rolniczej z roku tysiąc osiemset trzydziestego siódmego. Sama gubernia kazańska potrzebuje corocznie do miliona takich worków, z których każdy kosztuje piętnaście kopiejek srebrnych. Znaczna część rochorzowych worków wychodzi ze zbożem za granicę. Jest przeto produktem wywozowym, znaczny dochód krajowi przynoszącym. Z łyczek wyrabiano też liny, powrozy, a sznury do suszenia bielizny miały tę wyższość nad konopnymi, że nie plamiły rozwieszonego prania. Kora zdjęta z drzew młodych, najwyżej piętnastoletnich, służyła do wyrobu łapci, a oczyszczoną z brunatnej powierzchni i pokrajaną w wąskie paski przerabiano na przetaki, rzeszota, kobiałki i kapelusze. Tu się pojawia bardzo dużo dziwnych słów dla Was, ale możecie sobie poszukać, jeżeli jesteście ciekawi, co oznaczały te dziwne słowa. Ja też poszukam chyba razem z Wami. Ze świeżej kory uzyskiwano piękny, czerwony barwnik. Orzeszki lipowe zawierają słodki, niekrzepnący olej, podobny do, nieco do migdałowego. Wlewany do lamp pali się dłużej i jaśniej niż oliwa, a pozostałe wytłoczyny użyte do mycia się, użyte do mycia się nadają skórze białość i miękkość. Słodkawy sok wypływający ze skaleczonego pnia łatwo fermentuje, dając orzeźwiający napój, nieco podobny do wina. To nie dla Was. Z miodu lipowego, zwanego lipcem, w dawnej Polsce sporządzono trunek, o którym w roku tysiąc osiemset czterdziestym piątym tak pisał botanik Józef Gerald Wyży, Wyżyce, Wyżycki. Przyjemny, zdrowy i mocny, najszacowniejszym był niegdyś na biesiadach przodków naszym napojem. Dopóki równie zdrowiu, jak szkatule szkodliwa moda zażywania kosztownych win zagranicznych nie odjęła słusznie należącego mu pierwszeństwa. Kwiaty lipy zawierające olejek eteryczny, garbniki, śluzy, cukry i witaminy są uznanym środkiem napotnym i uspokajającym, leczą choroby nerek, arteriosklerozę, cukrzycę i anginę. Łagodzą kaszel, a świeże liście przekładane na zaognione miejsca uśmierzają ból, czyli kolejna roślina przeciwbólowa. Tu mamy przekrój tej rośliny, właściwie jej, jej pnia i tego, jak wyglądają komórki wewnątrz, wewnątrz yy, drewna.
Zapracowała lipa rzetelnie na szacunek i miłość ludzi. W starożytnej Grecji była więc uosobieniem niewinności, czystości i nadziei. Słowianie, którzy tak wiele jej zawdzięczają, sędziwe lipy uznawali za świętość. W ich cieniu odbywały się sądy i obrzędowe tańce. Z pewnością łagodny zapach kwiatów i brzęk pracujących pszczół sprzyjał umiarkowaniu i rozsądkowi w podejmowaniu ważnych decyzji. Tu jeszcze macie kolejny rysunek tego, jak wygląda lipa, jej liście, owoce i kwiaty. Poznamy sobie też pewnego osobnika, o którym ostatnio bywało głośno, ale w niezbyt pozytywnym świetle go przedstawiano. W ogóle nieszczególnie dobrze się z nim obchodzą wszystkie bajki, baśnie i legendy i ukazują go jako takiego drapieżnego, groźnego wampira czasem, czasem diabła, może uosobienie diabła, a jest to po prostu bardzo malutki, kochany nietoperz. Ostatnio też obwiniany za epidemię koronawirusa. Ale przyjrzyjmy mu się oczami Simony Kossak. Faktycznie może czasem na pierwszy rzut oka przerażać jego wygląd, tak jak tu widzicie, ale jak mu się przyjrzycie i zobaczycie, jak, jak wisi sobie do góry nogami uroczo, to myślę, że zmienicie zdanie. Nietoperz. Ja byłem ssakiem, a chciałem latać. Pisnąłem, czując bezsiłę i stając blisko tajemnic świata, pragnieniem się modliłem. I niespodzianie tkanką błon porosły moje żądze, niosąc mnie w mroczny niebios skłon, w chmury fioletem wrzące. Ach, skrzydłem stała się tęsknota, spoistem, miękkiem, czarnym. Wiersz to był wiersz Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, która ewidentnie pisała wiersz o nietoperzu. Ciało okryte ciemnym futerkiem pozostało drobne, za to ramiona, dłonie, a zwłaszcza palce znacznie się wydłużyły, tworząc rusztowanie, na którym rozpięta jest cienka, elastyczna błona. Obejmuje nie tylko przednie nogi zwierzęcia, lecz także tylne i ogon. Wolne pozostały kciuki, krótkie, dwuczłonowe, zaopatrzone w mocne pazury służące do wspinania się, oraz stopy, również zakończone ostrymi pazurkami. Zmęczony lataniem nietoperz zaczepia się o nimi o gałąź, strop jaskini lub o belkę na strychu i odpoczywa, wisząc głową w dół.
Aby się utrzymać w wymarzonym żywiole, uderza skrzydłami i kilkanaście razy na sekundę i przelatuje w tym czasie ponad cztery metry. Sprawny aparat lotny umożliwia odbywanie sezonowych wędrówek, zdumiewająco podobnych do wędrówek ptaków. Jesienią nietoperze kierują się do leż zimowych, odległych od, siedzi, od siedzib letnich czasem o setki kilometrów. W ciepłe wieczory nietoperze i jaskółki równocześnie unoszą się w powietrzu, lecz jakże różnią się lotem. Ptaki z gracją zakreślają wdzięczne łuki i koła. Na ich tle wyczyny lotnicze ssaków to nieskładne, choć szybkie miotanie się w różnych kierunkach, poparte gorączkowymi uderzeniami skrzydeł. No to możecie sobie wyobrazić. Może mieliście okazję już gdzieś zaobserwować wieczorem nietoperze. I może zastanawiacie się, dlaczego, dlaczego wychodzą dopiero wieczorem. Ten pozornie chaotyczny lot to jeden z przebiegłych podstępów w wojnie dźwięków prowadzonej przez nietoperze i ćmy. Wojnie z użyciem echolokacji, podsłuchu, zagłuszania i precyzyjnych obliczeń matematycznych. Echolokacja, to pamiętacie pewnie ćwiczenie z panem Tomkiem, taką zabawę, którą robiliśmy na echolokację, czyli zamykanie oczu i posługiwanie się tylko zmysłem słuchu. Czyli szukanie siebie nawzajem za pomocą słuchu. I stąd też mamy odpowiedź, dlaczego nietoperze wychodzą dopiero wieczorem, bo po prostu mają gorszy wzrok niż słuch. Tutaj mamy różne gatunki, podkowiec większy, uszak, na przykład taki z dużymi uszami. Tutaj, w rogu. Jest też nietoperz wampir. Możecie sobie go poszukać też w internecie. Ma naprawdę zęby jak u wampira. Ale wbrew pozorom nie jest groźny dla człowieka. Nietoperze orientują się w przestrzeni za pomocą słuchu. Słyszą obrazy. Lecące zwierzę wydaje serię dwunastu do trzystu dźwięków na sekundę. Głos odbija się od wszystkiego, co napotka na drodze i wraca do nadawcy, którego subtelny słuch błyskawicznie ocenia odległość i rozmiary obiektu. Dzięki temu zwierzę nie tylko omija przeszkody, lecz także lokalizuje żywy pokarm. Natężenie głosu nietoperzy jest imponujące. W odległości dziesięciu centymetrów od pyszczka wynosi sto fonów. Dla porównania młot pneumatyczny huczy z siłą osiemdziesięciu fonów. No to wyobraźcie sobie, jaka to jest moc. A mimo to z nocnego nieba nie dochodzi do naszych uszu kakofonia nietoperzych wrzasków. Ciszę letniej nocy zawdzięczamy upośledzeniu naszego słuchu niewrażliwego na ultradźwięki, niesłychanie wysokie tony. A takimi posługują się nietoperze w echolokacji. No to może dobrze natura to wymyśliła, bo chyba byłoby nam ciężko tego słuchać. Nietoperze żywią się głównie owadami, a że są aktywne w nocy, najczęściej polują na ćmy. Bo ćmy też lubią nocne pory. Plemię ciem nie jest jednak zagrożone w swym istnieniu, gdyż broni się chytrymi sposobami. Nocne motyle włożyły czapkę niesłyszkę. Swe ciała okryły puszystym hutnerkiem wygłuszającym ultradźwięki, a że czułe uszy wroga słyszą lot owadów, ćmy wynalazły lot bezdźwiękowy. Frędzle delikatnych włosków na brzegach ich skrzydeł zapobiegają powstawaniu wirów powietrznych powodujących szmerki. Niektóre gatunki wykształciły na tułowiu aparaty podsłuchowe. Agresor wydający pisk demaskuje się już z odległości trzydziestu metrów, co umożliwia ofierze ucieczkę. W ciepłą, bezwietrzną noc spokojnie polatują ćmy. Dobierają się w pary, piją nektar z nocnych kwiatów. Nagle z ciemności bucha wiązka ultradźwięków. Owady w panice rozpryskują się na boki. Nadlatujący nietoperz zbacza z kursu, miota się w różne strony. Stosuje manewr chaotycznego lotu. Jest to celowe działanie mające zmylić ofiary, aż któraś zdezorientowana zacznie uciekać w jego kierunku. Już ją prawie ma, lecz owad składa skrzydła i jak kamyk spada w dół. Zgodnie z prawami fizyki zakreśla krzywą balistyczną, którą mózg nietoperza błyskawicznie oblicza, a jego pędzące ciało wykreśla w przestrzeni. I ćma trafia prosto w ostre ząbki. Ale i na to są sposoby. Motyle kluczą jak zające, zakreślają pętle, spadają ruchem spiralnym. Czynią wszystko, by nietoperz uderzył w próżnię. Najperfidniej bronią się ćmy niedźwiedziówki. Ich przednie skrzydła mają barwę brązowo, brązową z żółto-białym rysunkiem. Tylne są ceglasto-czerwone z niebiesko-czarnymi plamami. Te piękności nocy przystępują do kontrataku. Wysyłają sygnały dezorientujące wroga lub imitujące głos alarmu nietoperzy. Efekt przechodzi wszelkie oczekiwania. Wystraszony napastnik pierzcha z placu boju. A to wszystko nawet poetom się nie śniło. Tu jeszcze macie taką grafikę przedstawiającą szkielet nietoperza, przekrój nietoperza, jakby wyglądał, jak wyglądają jego kości i błona wokół, wokół ramy. I to będzie na tyle. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.